Witam Państwa na kanale Gazetki Sklepowe. Jak to bywa z Lidlem i katalogiem Lidla, znajdziemy niesamowite promocje oraz okazje. I na pewno każdy z nas znajdzie coś dla siebie, bo katalog Lidla jest i tym razem bardzo interesujący i ciekawy, a promocji również nie zabrakło i tym razem. A co takiego znajdziemy, to niesamowite ładne kurtki, płaszcze pikowane, jak i również leginsy, buty i bielizna dla pań. A co ciekawe, to w Lidlu znajdziemy również niesamowitą biżuterię w dobrej cenie. Oczywiście dla naszego domu też coś się znajdzie. Na przykład bardzo przydatną rzeczą do sprzątania to mop parowy. Z tym mopem nie musimy używać środków chemicznych. Ale znajdziemy również roboty kuchenne oraz wiele więcej. A dla kierowców, którzy uwielbiają dbać o swoje samochody, produktów również znajdziemy masę. Więc na pewno jest w czym wybierać i tym samym z łatwością możemy przygotować swój samochód na okres zimowy. Tak więc tym razem to już na tyle dziś z mojej strony. Ja już Państwu bardzo serdecznie dziękuję, życzę miłego dnia popołudnia oraz wieczoru. Zachęcam bardzo serdecznie do zostawienia łapki w górę pod filmem, a nowych widzów serdecznie zachęcam do zostawienia suba i kliknięcia dzwoneczek, aby zawsze być na bieżąco z promocjami. Do usłyszenia.